W dniu dzisiejszym organizujemy dla dzieci dni otwarte, w związku z tym, że od pierwszego do trzydziestego pierwszego marca są zapisy do wszystkich łowickich przedszkoli, w tym także do naszego przedszkola. Dzisiaj prezentowaliśmy rodzicom ofertę dla dzieci. Proponujemy dzieciom między innymi Akademię Zdrowych Stóp, czyli ćwiczenia korekcyjne dla wszystkich dzieciaków, zajęcia muzyczno-ruchowe z elementami muzykoterapii, warsztaty artystyczne i wiele, wiele innych ciekawych zajęć, wiele ciekawych imprez w ciągu roku szkolnego dla wszystkich dzieci. Wszystkich chętnych zapraszamy od pierwszego do trzydziestego pierwszego marca. dwudziestego trzeciego kwietnia będą wywieszone listy dzieci przyjętych do przedszkola.
Dzień dobry dzieci! Dzień dobry pani! Mamy proste plecy! Mamy proste plecy! Jesteśmy grzeczni! Jesteśmy grzeczni! Pięknie śpiewamy! Pięknie śpiewamy! Cześć, cześć, cześć! Cześć, cześć, cześć! I teraz dźwięki czarodzieje zapraszają dzieci wysoko, wysoko do góry.
Nie, do rączki do góry.
Nic się nie stało. Nic się nie stało.
Do góry, ręce do góry.
Brzuszek.
No,
nóżki i pupki. Lądujemy na podłodze. Niskie dźwięki zamieniają dzieci w niedźwiadki, które idą na czterech łapkach na spacerek. Po lesie.
Po lesie.
Idą misie na spacerek. Idą na czterech misie na spacerek. Pupki w górę. Słonko zaświeciło, misie obudziło. Misie, zamieniacie się w niedźwiadki ponownie. Mruczy misio z głodu, szuka wszędzie miodu. Mruczy misio z głodu, szuka wszędzie miodu. Idzie noc, spać już czas. Znów zasypia cały las.
A teraz uważajcie, bo słonko znowu zaświeci i obudzi takie zwierzątka, o których dzisiaj nie było mowy. Nie wiem, czy wiecie, jak te zwierzątka się poruszają. Słuchajcie uważnie. Słonko zaświeciło, wiewiórki obudziło, po lesie skakały, orzeszków szukały, po lesie skakały, orzeszków szukały. Idzie noc, spać już czas. Znów zasypia cały las. Ciocia pokaże wam rączkami, jak można ten taniec tańczyć solo. Tylko nasze rączki będą tańczyły. Młynek w górę. Młynek w dół. Nasze rączki rozchodzą się i schodzą się. I każdy sobie rzepkę skrobie, tarara, rączki rozchodzą się i schodzą się. I każdy sobie rzepkę skrobie, tarara, I rączki maszerują, maszerują, maszerują już. I wachlarzyk w jedną stronę, w jedną stronę już. Rączki maszerują, maszerują, maszerują już. I wachlarzyk w drugą stronę, w drugą stronę już. Jedna noga bum, druga noga bum. I każdy sobie rzepkę skrobie, tarara, bum. Jedna noga bum i druga noga bum. I każdy sobie rzepkę skrobie, tarara, bum. Nasze rączki robią młynek w górę. I w dół. Rączki rozchodzą się i schodzą się. I każdy sobie rzepkę skrobie, tarara, bum. Rozchodzą się i schodzą się. I każdy sobie rzepkę skrobie, tarara, bum. Jak wam się dzieciom podobał taniec rączek? Skrobie, bum, tarara, bum. I maszerują, maszerują, maszerują już. I wachlarzyk w jedną stronę. I maszerują, maszerują, maszerują już. I wachlarzyk w drugą stronę, w drugą stronę już. Jedna noga bum, druga noga bum. I każdy sobie rzepkę skrobie, bum, tarara, bum. Jedna noga bum, druga noga bum. I każdy sobie rzepkę skrobie, bum, tarara, bum. I to, co było na początku, młynek. Idziemy!
Tak. Już jest. Ślicznie! I w drugą stronę!
No, Kacperciu, chcesz piciu?
Nie, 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 one tutaj
To chodź tutaj. Dzieci się Tutaj są różne przedmioty, tak? Można sobie na tym pisać, układać, a potem tutaj tak potrząsnąć i już mamy gotowe znowu do pisania. No tak, tutaj wkładamy lejek, o, musi tu mama chyba pomóc, i przelewamy wodę do buteleczki. Tu możemy wysypać wszystkie kuleczki i trzeba dobrać kolory do słoiczków z wstążeczkami.
O, i już piszę.
Przelejemy wodę?
No, Tak troszeczkę dalej weź sobie.
Z ciocią razem. No, nie wiem, czy ona, a coś innego chce. Można wyżej. Musisz poszukać znowu takich samych kolorów, takich samych
Czekaj, to jest chyba nie twoja zabawka. Nie wiem, czyja to jest.
A, trzeba dopasować, można dopasować do tego obrazu.
Zobacz, tutaj
Albo można szukać odpowiednią śrubkę.
Tomek, Tomek, Tomek. Tak pomieszam. Białą trzeba wyjąć. Wyjąć ci? No. O tak, potrząśnij teraz. No, potrząśnij. No. O tak, dobra, super.
To nic nie szkodzi, jak się wysypie. O to chodzi, żeby próbować. Dzieciaki też w ten sposób uczą się i samodzielności, bo mamy specjalną zmiotkę do zamiatania ze stołu, drugą zmiotkę do zamiatania podłogi i dzieci robią to same w zabawie.
Nie, nie, nie.
A zobacz, jeszcze taką malutką mamy.
A idź tam, zobacz, co jest. No. Nie? To jest muszelka, tak? Muszelka, tak?
Teraz tak trzymaj, Misiu. Zobacz, tak zrobimy. O, widzisz?
Nie, nie zostało Trzeba to wyjąć.
Tu piasek tu No, tutaj
Tu. To zakręcić, bo to już obejrzałeś, tak? Dobra, to obejrzał.
I jeszcze ci nasypię.
No. Chcesz tutaj sobie sypać?
Możesz tędy wejść. Nie, tak nie.
Nie, nie wolno tak, trzeba czekać.